Ja mam zawsze jedno marzenie, ja nie mam wielkich marzeń. Ja mam jedno marzenie: dostać do przeczytania dobry scenariusz. I tutaj dostałem do przeczytania scenariusz, który mnie zafascynował, który czytałem odcinek po odcinku. Chciałem wiedzieć więcej, dowiedzieć się i to, że ta postać jest taka strasznie ludzka, taka, yy, no, jak to się mówi, taka krwista, taka pełna emocji, buzuje w nim. No, jak mu się coś nie podoba, to potrafi swojemu przełożonemu wywalić to, że mu się to nie podoba i nie dlatego, że jest tylko arogancki czy bezczelny, ale dlatego, że myśli o, o gazecie bardziej niż, niż o sobie i o tym, że, że tą pracę gdzieś bardzo wysoko ceni, ma swój e, i honor, i, i godność, i jakieś ideały.
Opowieść toczy się w, w środowisku śledczych dziennikarzy, którzy próbują rozwiązać zagadkę, z którą mają do czynienia.
Piotr uosabia bardzo potężną siłę w, w, w kraju, jaką są media, jest dziennikarzem śledczym. Ja pracuję w dziale, który zwalcza przestępczość ekonomiczną, więc jakby no nie mogę zdradzać całej fabuły, prawda, bo do tego mnie zobowiązał producent, ale już można połączyć, że, że coś na tej linii musi iskrzyć i że w związku z tym ta relacja jest no, bardzo ważna, bardzo gęsta i, i że tam no, no jest jakieś napięcie.
Jest na tyle, nie wiem, rzetelny, twardy, zdecydowany, czy też konsekwentny, że doprowadza sprawę do końca, a to powoduje odkrywanie kolejnych etapów, afer i, i, i jakby wywracania jego całego życia, ale nie tylko jego.
Ten serial jest, powstał na bazie formatu, to jest, to jest norweski serial Mamon, ale od początku scenarzyści, zarówno scenarzyści, jak i później my, już, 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 już pracujący na planie ludzie, staraliśmy się dbać o tą polską warstwę, która jest bardzo obecna w projekcie.
Jest i ogromna władza, wielkie pieniądze, namiętności, miłość, nienawiść, zemsta, zwroty akcji. Już nam się często wydaje, że, że wiemy, kto jest głównym winowajcą, a potem się okazuje, że nie.
Będzie to serial tajemniczy, zagadkowy, z, z, z bardzo ciekawymi kreacjami, z, z bardzo ciekawym scenariuszem, z ciekawą intrygą.
Zrobiony inteligentnie, błyskotliwie, mrocznie, zaskakująco i bardzo widowiskowo.